Czy ja będę dzisiaj jeździł, proszę pana, panie Janku? Myślałem, że pan przyjedzie wcześniej i będziemy jeździć.
Nie dało rady, właśnie skończyłem grać w pokera.
Pokera gracie? Uzależniony jak mój synek?
No niestety, hazard, wiesz, jest silniejszy od seksu, nie?
O kurczę.
Poważna sprawa.
Tak.
Nie wiem, jak z tego wyjść, bo to już trwa co najmniej miesiąc czasu prawdziwie.
A to kończ.
No,
Nie, rzucaj to.
jest pasja przy tym, nie?
Nie, to nie jest... Weź sobie znaleźć pasję jak ja.
I satysfakcja, nie? Bo czasami ktoś ma blefa, nie? A ty masz nieco większego blefa i go sprawdzasz, wiesz, nie ma nic i okazuje się, że bierzesz tylko na króla, nie?
On nie ma wstecznego biegu.
Nie, nie ma, wiesz, to jest taka wersja, wiesz.
Uproszczona.
Uproszczona, zresztą Harley, to nie wiem, czy Harley w ogóle mają wsteczny.
Ponoć miał, mają.
Honda, no rozumiem tak. No to bydle waży 350 kilo.
Ile waży? 350.
Ale wiesz, jak